Dzień dobry, witam Państwa po raz kolejny w Muzeum Lubuskim imienia Jana Dekerta w Gorzowie Wielkopolskim i kontynuujemy naszą przygodę, naszą podróż z akwarelami Henryka Rodakowskiego. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić jedną z akwarel, która przedstawia postać bardzo interesującą i która została namalowana 1 stycznia 1868 roku. Akwarela ta przedstawia postać gońca, prawda, czyli osoby, która funkcjonowała wokół dworu, wokół pałacu i była osobą, która przenosiła informacje pisane z jednego miejsca do drugiego, na przykład z pola do dworu, z dworu do innego dworu. Były to postacie, które dzisiaj już nie istnieją, tego zawodu dzisiaj już nie ma, ale jest ona o tyle ciekawa, że pokazuje nam w pewien sposób nawet etnograficzny, że tak powiem, jakiego typu to byli ludzie, jakiego byli pochodzenia, jaki był ich status materialny. Więc niestety ta postać, jak widzimy na tej akwareli, jest postacią biedną, ubraną w płaszcz dziurawy, prawda, z dziurami. Jest osobą tutaj, która jest nieogolona, ma, jak widać na twarzy, pewien uszczerbek na zdrowiu, czyli ma jedno oko, które jest chore. Także widzimy, że jest to postać dosyć osoby biednej, ale możemy też zidentyfikować jego, można powiedzieć, status etniczny. Jest to postać, jakby była identyfikowana jako Żyda, prawda? Czyli widzimy, że wokół pałacu, wokół dworu wtedy w XIX wieku, w połowie funkcjonowały też takie osoby i spełniały tak zwane prace usłużne, pomocnicze. Co jest ciekawe na tej akwareli, to jest fakt, że ta postać ma buty. Buty były bardzo drogie, są to buty skórzane i jak zwrócimy uwagę na wszystkich tych akwarelach, wszystkie postacie mają buty jednakowe, mają takie same. Mamy wrażenie, że ktoś jakby je przygotował do tych akwarel i założył im wszystkim ten sam typ obuwia.
Co jest ciekawe tutaj, że mamy tą postać, którą możemy zidentyfikować jako Żyda, ale mamy po lewej stronie tutaj krzyż, prawda, który kojarzy się nam z inną religią. Także mamy jakby dwie religie pojawiające się na jednym przedstawieniu. Ale co jest najciekawsze, że tego typu przedstawienia osób bardzo biednych, osób z marginesu, można powiedzieć, społecznego, osób wykluczonych, ta tradycja była w sztuce europejskiej dosyć, można powiedzieć, popularna i dosyć częsta. I tutaj chciałem Państwu pokazać inne dzieło, które też odwołuje się do tego typu przedstawienia. Jest to dzieło, które powstało w roku 1622 na terenie Lotaryngii. Jest to przedstawienie żebraka i też mamy takie właśnie podejście bardziej, powiedziałbym, etnograficzne, a nie artystyczne do tego typu przedstawień. Ja zestawiłem tutaj celowo te dwa dzieła, tą grafikę Jacques'a Callot, Lotaryńczyka z 1622 roku i Henryka Rodakowskiego z 1868 roku, żeby właśnie ukazać, że te grupy, które były wykluczone, też w jakimś momencie pojawiają się i w sztuce i budzą zainteresowanie artystów i artyści są w jakiś sposób zainteresowani, żeby je przedstawiać. Cykl ten nazywał się we Francji Les Gueux, czyli żebracy. Tutaj rzeczywiście jest trochę inny kontekst społeczny i kulturowy niż ten, który jest w akwarelach, który był podczas powstawania akwarel Rodakowskiego, ale mamy bardzo podobną postać, mamy bardzo podobne ujęcie. Nie ma tutaj oczywiście kontekstu, nie ma tutaj tła, ono jest jakby pozaczasowo przedstawione, ale też mamy twarz umęczonego człowieka, starego, zmęczonego, w szmatach praktycznie ubranych, jeszcze podpartego dwoma kijami. Widocznie miał jakąś, być może jakiś uraz i być może jakąś, był inwalidą, ale być może też używał to tylko, żeby zamaskować, że tak powiem, udawać ten swój handicap, tylko po to, żeby wzbudzać u ludzi litość, którzy przekazywali pieniądze. Bardzo ciekawa opowieść na temat tych postaci francuskich znajdziecie Państwo w książce, doktoracie pana profesora Geremka. Także tutaj mamy jakby ciągłość pewną w przedstawianiu pewnych postaci, postaci z marginesu, które są postaciami bardzo ciekawymi i bardzo inspirującymi tych artystów. Teraz chciałem Państwu pokazać kolejną akwarelę Henryka Rodakowskiego. Jest to postać listonosza. I tutaj Henryka Rodakowskiego interesowało być może bardziej postać listonosza, a nie danej osoby. Widzimy go w ruchu, jest w trakcie dostarczania korespondencji, ma na ramieniu teczkę, na tej teczce widać monogram HR, czyli Henryk Rodakowski, jest to jakby jego sygnatura. Ale co jest ciekawe, że Rodakowski nie koncentruje się na ukazaniu już, że tak powiem, charakterystyki jego twarzy, jego fizjonomii, jego psychiki, jego przeżyć, tylko interesuje go sam zawód, sama postać listonosza jako wykonującego pewien określony zawód, jest w wykroku, jest w trakcie swojej pracy. I to jest zasadnicza różnica. Tak jak w Gońcu jeszcze Rodakowskiego interesuje fizjonomia, jakby zgłębienie tego smutku, który znajduje się na twarzy posłańca, tak tutaj interesuje Rodakowskiego już sam zawód. Jest zainteresowany tylko tą postacią, jego formą, że tak powiem, plastyczną. Chce jakby przekazać tą postać w sposób bardzo, można powiedzieć, uniwersalny, czyli chce stworzyć pewien typ posłańca, typ listonosza. Dziękuję Państwu i zapraszam do następnych odcinków.